Dobra, a teraz pokażę Wam, jak wygląda kemping. Tu jest taka mapa poglądowa. I teraz tak, w tamtą stronę jest kolejne pole. Pani powiedziała, że tam to jest bardziej ciche. Tutaj teraz tak, mamy recepcję. Dalej kilka budynków gospodarczych. Tutaj na wprost przed nami są toalety, pralnia, zmywalnia. Jest nawet pomieszczenie, gdzie można sobie suszyć rzeczy i zarówno na sznurkach, jak i w automacie. No i tutaj mamy pole kempingowe. Także mamy pojazdy różnej mości, motocykle takie z wózkami bocznymi, kampery, duże namioty, małe namioty. Z tej strony jest taka kafejka Pit Stop, gdzie tam można sobie kupić jakieś mleko, tego typu rzeczy. Ta buda jest czynna rano i wieczorem z jedzeniem. Można sobie zjeść śniadanie czy kolację. Głównie mięso niestety. W tym namiocie jest grana muzyka. Miało być do 11 wczoraj, a było w sumie do chyba 12. Ostro tutaj wszyscy śpiewali. No, tu przed nami widać moje miejsce. Tutaj mam dwóch kolegów. O, i w tamtą stronę tak wygląda te pole. Wygląda na to, że jest dużo namiotów, prawda? Ale z tego, co mi tu powiedziano, to dużo to się dopiero zrobi w kolejnym tygodniu. Teraz jest luźno. No i tak to wygląda. Motocykle, namioty. Dużo motocykli już dzisiaj wyjechało po śniadaniu. O, a tam gdzie jest, czy tam gdzie jechało auto, tam gdzie jest, o, tam gdzie jedzie to auto, to przebiega trasa wyścigów. Także można, wystarczy tylko sobie usiąść tutaj z brzegu i już się ogląda wyścig. No dobra, a ja wracam do namiotu i zbieram się i jadę zwiedzać wyspę. A, jeszcze dodam, że te dwa namioty przed nami to mam dwóch kolegów angielskich, którzy tu jeżdżą co roku. Oni mają w ogóle chyba 50 km do promu. No i dali mi wszystkie wskazówki, że jak będę, to mam mieć ze sobą jedzenie, bo mogą zamknąć drogi, to wtedy będę stał i tak dalej, i tak dalej. Także ogólnie wszyscy są bardzo pomocni.
No dobra, to ruszamy na zwiedzanie. Ruszamy na zwiedzanie wyspy. Dzisiaj jadę kompletnie bez żadnej nawigacji, zupełnie na pamięć. Tutaj dostałem instrukcję od kolejnego sąsiada, jak zrobić sobie małą traskę i jadę zgodnie z jego wytycznymi. Zobaczcie, jakie widoki już z trasy na tę górę. Akurat teraz mi przysłoniło. O, ale zobaczcie, jak to wygląda. Miło. Zobaczcie po prawej. <laughs> O kurde. Zawsze jak włączę, to mi coś przysłoni widok, ale zaraz, miejmy nadzieję, się odsłoni. Zobaczcie, jakie góry. Pięknie. Naprawdę przyjemnie. Cóż to będą za wygibasy na drodze, że trzeba zwolnić aż do 20. A, takie coś. Powiem wam, że ostro. Ostro. A teraz zjeżdżamy w dolinkę. Dobra, tu jest jeden mały cel na mojej trasie osiągnięty. Tam widzę flagę Ukrainy. Foxdale. I stąd będziemy szukać drogi A3 i będziemy się kierować na Port Airy, coś takiego. O, tu jaka ładna wieżyczka przed nami. Tu mamy ograniczenie do 20 z powodu tego, że jest szkoła. Tu jakiś sklepik. O, tam jest ta szkoła. A na Castletown jeszcze nie. Chyba że ta droga prowadzi w kierunku Castletown. Dobra, zjadę na Castletown i stanę i jednak... I to ja mam tutaj ruszyć pod górę. <laughs> To powiem wam, że ostra misja.
Aż mi się ciepło zrobiło. A tutaj po prawej stronie jest chyba ta... Gdzieś tutaj była taka kafejka, gdzie się zajeżdża na kaweczkę. I to jest jako atrakcja turystyczna. O, tutaj to, The Coffee Cottage, tak. Ale ja nie zajadę. Na razie nie mam ochoty na kawę, a chcę popatrzeć, a potem będę się kawował. No pięknie, naprawdę pięknie. Miał rację chłopak, który mi polecił tę drogę, że jest świetnie. Fajnie by się biegło pod tą górkę. Tam zobaczcie po prawej w dole, jakie tam chyba chmury jeszcze wiszą. W Anglii jeszcze ze starych czasów, właściwie to nie Anglia, no ale ten sam tak naprawdę model życia. Właśnie te kiedyś wszystkie pola były otoczone, miały mur. Zbierano kamienie z pol i robiono mur i wtedy każdy rolnik wiedział, gdzie się kończy jego część. No dzisiaj się tego nie robi, bo to w sumie trochę bez sensu. No naprawdę, te widoki są po prostu niesamowite. Szkoda, że nie ma tu u góry jakiegoś takiego fajnego, bezpiecznego parkingu, żeby się zatrzymać i sobie porobić fotki. Nie chcę naprawdę stawać tutaj na drodze, bo z racji tego, że są te wyścigi, to wielu oglądających też jest w nastroju do ścigania się i po prostu trzeba cały czas się pilnować. No i zbliżamy się chyba już do tego Port Erin or Port of Erin, bo już zaczyna być widać z każdej strony wodę. No a poza tym zaczynamy zjeżdżać w dół. Coraz tłoczniej na drodze. Niektórzy naprawdę grzeją jak szaleni.
Fucking hell. Kurwa. I weź teraz jedź sobie swobodnie środkiem. Aj. Widzicie? I to jest właśnie to, że trzeba myśleć też za innych. No i kolejne ujęcie z góry. Tutaj taki parking mamy zrobiony. W końcu jakiś, żeby można było coś nagrać. O, tak wygląda, zobaczcie, z góry to. Pogoda się poprawia i to jest super. <laughs> Ale zobaczcie, koleś mnie objechał na <laughs> kolarzówce na górze. Nie, to ja chyba jestem z... Ja wolę po płaskim. <laughs> Ale jak on grubo daje na tym. Tu mamy ograniczenie do 50, ja jadę 50. A koleś po prostu do przodu zapierdziela, ja myślę, że z dobre 70 na godzinę. I mamy Port Erin. Zobaczymy, co to jest. Ale zapowiada się obiecująco. No i jedziemy sobie wolniutko przez Port Erin. Widzę, że chyba było to celem wielu osób dzisiaj. Nie wiem, zgaduję, że prosto? Chyba prosto. No, bardzo ładnie. O, kilka motocykli zaparkowanych. I ja się wcisnę tutaj. Akurat ktoś wyjechał. No i teraz sobie troszkę pozwiedzajmy. Już na nogach. Fajnie, nie? Z takim mieć, zobaczcie, tak mieszkać i mieć taki widok. Myślę, że przyjemnie. Tam pływają na deskach, plaża. O, tu mamy zejście na dół.
Tam jakiś mały port. Tam u góry też domy. Tam w oddali pasą się owce. No wygląda to bardzo przyjemnie. Tutaj mamy motocykle. A ten The Balmoral to chyba jest jakaś też knajpka, gdzie jest przystankiem na drodze. O, a tu mamy łódkę, a w łódce rosną jakieś kwiaty.
Polish bike.
Yes.
Wow, you're all from Poland?
Yes.
Fantastic.
Był zachwycony, że przyjechałem z Polski. Dał trochę wskazówek, co jechać zobaczyć. Właśnie powiedział, żebym jechał tam za tą górą, że jest też piękny widok. No nic, chyba się odważę i pokonam te schody w dół, to na pewno będzie w miarę przyjemnie. Zobaczymy, jak będzie z powrotem, ale pójdziemy sobie tam na tą promenadę i podejdziemy sobie do plaży trochę bliżej. O, jeszcze raz zobaczcie, jak to naprawdę wygląda sympatycznie. Któryś raz kolejny widzę taką tą chatkę taką drewnianą i myślę, że naprawdę byłoby fajnie kiedyś na jakimś kempingu sobie skorzystać, się w tym przespać, bo taki niech to będzie mały cel. Bo wygląda to fajnie.
People moan about the cost of living here.
No dogs. No i tu mamy plażę. No, dzieciom by tu się podobało. Tym bardziej, że jest naprawdę sympatyczny dzień. Zjem zaraz kanapeczkę, zobaczcie. Tutaj kupiłem w Coop i mam tak. Kanapeczkę, jajo i rzeżucha, do tego marchewka z humusem, bananik i do popicia Coca-Cola, Pepsi Cola, Pepsi Max.
No i wyjeżdżam już z Port Erwin. Poszedłem do sklepu, jak już zjadłem, to poszedłem do tego samego sklepu, żeby kupić kartę, SIM card, żeby po prostu mieć internet, bo niestety jest bardzo drogi, jak się nie ma takiego roamingu jak w Unii. No i <laughs> zbiegło się czterech pracowników, bo mi się przypomniało, że nie wziąłem tej takiej małej, tego takiego kluczyka, igiełki, żeby wyciągnąć kartę i zbiegło się czterech pracowników. Wszyscy bardzo chcieli pomóc, ale fajnie, bo jeden wziął koleś na zaplecze ten telefon, tam wyciągnął, włożył tą kartę, przyszedł cały podekscytowany, przeprowadził mnie przez instrukcję do ładowania za te 5 funtów i no i sprawdziliśmy i wszystko działa i po prostu jeszcze na koniec kierowniczka powiedziała, że jesteśmy tutaj, żeby ci pomagać i jeżeli będziesz miał jakikolwiek, z czymkolwiek problem, to przyjdź, a zawsze ci pomożemy. Także bardzo miło. No i myślę, że też byłem dla nich taką delikatną atrakcją chyba tego dnia. <laughs> No i dojechaliśmy do Castletown. Castletown jest historyczną stolicą tej wyspy. Obecnie stolicą jest Douglas, tam gdzie prom przepływa. A tu jest historyczna, kiedyś była tutaj. No, dojedziemy do centrum, zobaczymy, co tutaj mamy do obejrzenia. A przed nami jak kolorowo tęcza. Chyba jakieś przedszkole. No i jesteśmy już w centrum Castletown. Castle, czyli zamek. No i chyba sobie pójdziemy zobaczyć ten zamek, chociaż fanem zamków nie jestem. Ale jak już jestem, to zobaczę. Tutaj jest The Old House of Keys, czyli miejsce, w którym trzymano klucze do bram miasta. Tu jakaś ładna mozaika, szkoda, że ze sztucznych liści, ale dzięki temu jest cały rok zielono.
From what time?
Aha, i tu mamy wejście do zamku. O, wow, zobaczcie tutaj, co leci, jak samolot. Lotnisko jest w Douglas. A, czyli my jesteśmy już obok Douglas. Tak sobie jeżdżę, nie patrzę na mapę. No. A tutaj co to za gentleman? Stoi. Captain John Quilliam. Jakiś miejscowy oficer. U, powiem wam, że suchutko. Zobaczcie, wszystkie stoją na mieliźnie. A jest dosyć duży zapas, czyli wygląda na to, że musi być niezły odpływ. Idziemy zobaczyć ten zamek. Odbywa się jakaś renowacja ścian, więc mamy lekko zawężone pole widzenia. Dobra, idziemy dalej. Aha, i na naszej drodze jest sklep. Widokiem zamku z zewnątrz, bo jest opłata 13 funtów, a tak jak mówiłem, ja nie jestem fanem zamków i 13 funtów za to, żeby popatrzeć na mury, które mnie tak naprawdę nie do końca ekscytują, to nie ma sensu. Ale zobaczcie, naprawdę jest bardzo, bardzo niski poziom wody. No myślę, że w najbliższym czasie te łódki nie popłyną. O, tu jest jakaś też ciekawa budowla. A, może sobie przejdziemy tutaj wzdłuż murów tego zamku na drugą stronę. No jest bardzo przyjemnie, bardzo klimatycznie.
Posadzono palemki na zamku. Ostatni rzut okiem na zamek i przejdziemy się do Starego Miasta. A zresztą tutaj też mam wrażenie, że wszystko jest stare. Mam tradycyjne takie uliczki, puby, jakieś drobne sklepiki. Taki typowy klimacik angielski. Też okiem na ten właśnie ryneczek. Fajny pomysł z tymi leżakami klimatycznie. Tu ogródek. Tam z tyłu następny zameczek. Come in for hot drinks. O, co-op. Tak, no i dla mnie to będzie na tyle w Castletown. No i opuszczamy Castletown. No i kieruję się już teraz w stronę Douglas. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze coś tam w Douglas będę oglądał, czy skieruję się już w stronę kempingu celem odpoczynku. A zobaczę. Do Douglas mam kilkanaście kilometrów, także mam nadzieję, że po drodze też będzie jeszcze coś ciekawego do zobaczenia. Okej, bye, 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 bye. O, a tutaj już lotnisko mamy. Generalnie samoloty, z tego co widziałem, to latają stąd do Wielkiej Brytanii, chyba na Heathrow, do Liverpoolu. Latają też do Irlandii, ale to chyba są raczej wszystko, to są wszystko raczej takie krótkie loty. Także jak na przykład, o właśnie ta pani też mówiła, że jak lecą sobie z Polski, to muszą dwa samoloty brać.
20 quid a metre. It is there.
A opowiem wam jeszcze trochę o tych pomarańczowych kamizelkach. To się nazywa Marshal, czyli porządkowi, i w Anglii generalnie, no to też jest tak w sumie ten sam zwyczaj co w Anglii. Dużo takich ludzi właśnie robi to za darmo w ramach wolontariatu i to jest naprawdę popularne i oni naprawdę mają z tego taką radość. A teraz ktoś im przyniósł herbatę i ciastka i oni po prostu zajadają się tym tak, bardziej się z tego cieszą niż, nie wiem, gdyby dostali po 100 funtów. To jest właśnie w tym kraju też jest taka ciekawostka z tym podejściem ludzi do takich rzeczy. No i następny nadjeżdża.